Ewa Chodakowska pochwaliła nową ofertę Rossmanna. W mediach społecznościowych postanowiła się pochwalić, reakcje internautów ją zaskoczyły. Ewa Chodakowska to nie tylko znana trenerka fitness, ale i gwiazda polskiego show biznesu. Od wielu lat prowadzi również działalność biznesową, która oczywiście związana jest głównie z branżą dietetyczną. Właśnie pochwaliła niemiecką drogerię, która zaproponowała nietypową ofertę. W ostatnim czasie w Rossmannie pojawił się jej nowy produkt. Są to słodycze w wersji fit, które Chodakowska zaprezentowała w osobliwy sposób na filmie. Ten udostępniła w mediach społecznościowych. Ewa Chodakowska zdziwiona reakcją internautów. Na krótkim, zapętlonym filmie, który Ewa Chodakowska zamieściła na swoim Instagramie, widzimy, jak ta połyka czekoladkę, robiąc przy tym dziwną minę. Do filmu dołączyła wiadomość: wrażliwi zamykają oczy, tego się nie odzobaczy. Koń ewoluował. Nie kostki cukru, a be raw cookies są dla niego największą miłością. Kto już próbował? Które ulubione? P S Probiotyczne ciasteczka, be raw, dostępne tylko w Rossmannie, czytamy pod filmem. Okazało się, że obserwatorzy jej konta w mediach społecznościowych docenili dystans kobiety i cała sytuacja mocno ich rozbawiła. Uwielbiam cię za dystans do siebie, wiele wiele osób mogłoby się go od ciebie uczyć, napisała jedna. Pani Ewo, uwielbiam panią. Jest pani taka pozytywna, prawdziwa i ma dystans do siebie. Super, czytamy w komentarzach. Ewa, uwielbiam twój dystans do siebie. Jesteś wspaniałą osobą, stwierdza fan. Nieważne pod jaką postacią jesteś. Najważniejsze, że jesteś sobą i że my mamy ciebie. Ważne, że jesteś, miłe słowa skierowała do Chodakowskiej fanka.
A, to ja też chcę być koniem, skoro tak wyglądają, zauważa obserwatorka. Czy nowy produkt będzie hitem? W innych komentarzach nie brakuje pochwał nowego produktu, który reklamuje swoim nazwiskiem Chodakowska. Ci, którzy go już próbowali, twierdzą, że ponoć ciasteczka są bardzo pyszne, a szczególnie króluje wśród nich smak kawowy. Po zamieszczeniu filmu większość komentujących deklarowało, że natychmiast pójdą do Rossmanna po nowy produkt. Inni zauważali, że natychmiast chcieliby spróbować propozycji w niemieckiej drogerii. Odzew oraz ogólne zainteresowanie produktem sprawiły, że Ewa może być spokojna o sukces nowego produktu. Przy okazji, fani pokazali, że kobieta wciąż wzbudza ich sympatię.